Uwaga, uwaga, moi drodzy, jaką dostaniemy rolę? I mamy rolę czego? Impostora, tylko jakiego impostora? To jest dobre pytanie. Mamy impo Warlock, okej, jest moc. Dobra. Na ślepo kogoś klikam. Dobra, na Oskiego akurat trafiło.
Here we go!
Dobra, choinkę robię. I teraz mogę go zabić, patrzcie to. Klikam kill. LOL. Ej, co się stało? Przecież ja Baku Nie, ja Baku zaznaczyłem. Co jest? Ej, dobra, dziwna sprawa. <laughs> Generalnie to jest pierwsze ciało, dobra. Tutaj mamy też supera, jakąś taką rolę. Aha, tutaj jest Poisoner, tak?
Ninja.
Nie, tu jest Wampir, ninja, warlock.
Wampir.
Czekaj, jak widać takie krzaki, to co to się dzieje? To jest ninja.
To jest ninja.
Ninja.
Aha, dobra, to kurde, może mogłem tego nie zgłaszać. To jestem paruwa. Ojoj, dobra, sorki.
Ale ninja nic nie daje, po prostu jesteś przez chwilę niewidzialny i zabijasz ciało, ale po nim są takie liście.
No jakby dobra, Baku przy lodziku się wywaliła i się krzaki mi pojawiły, także nie wiem. Czyli mamy ninja po prostu, tak? W tej gierce?
Tak, mamy ninja.
To warto wiedzieć.
Tak, jestem kidosikiem, Bober.
Dobra widzowie, nie ten przycisk, no nie, nie wierzę, Boże, ten drugi przycisk miałem dać. Jestem paruwa totalna, no zlamiłem to. Przecież nie miałem kill dać, tylko ten drugi przycisk za chwilę. To było cymbałskie zagranie z mojej strony. No dobra. Lecimy robić tego. Tutaj, co mamy do fejkowania za zadania? Kartę mamy do sfejkowania. To co ja mam za przycisk potem kliknąć? Aha, ja potem mam... Ej, tarczę mi ktoś dał. Kto mi dał tarczę? Westina? Kto mi dał tarczę? Halo. <laughs> Nie wiem, od kogo mam tarczę, XD. No nieźle. No myślałem, że killnę tą osobę, którą zaznaczyłem, widzowie, a to killło mi osobę, która była obok mnie. I to był totalny lagor. Dobra, zaznaczyłem. Dobra, mogę zabić? Czemu nie mogę przyknąć tego przycisku kill? O co chodzi? What is this? Czemu ja tego nie mogę zrobić? Pytanie. Nie mogę... O, teraz klikłem. Dobra, zabiłem go! Zabiłem go! Ej, zabiłem go! Teraz! Czemu dopiero teraz mogłem? Słyszeliście to? O kurde. Dzięki za binding za tego dzikiego wspólnika.
Ciało było pomiędzy storage'em a laboratorium przy tym wielkim kamieniu.
Ja mam tylko pytanie, mamy trzech impostorów, prawda?
Tak, mam trzech impostorów.
Teraz ogółem mijałem mafię, która wchodziła do
KACPER 2137.
Ale w sensie mafię, że tego, że paru nastu ludzi naraz widział.
Kacper, dziękuję ci bardzo. Pozdro.
Ej, Adin, czemu jak dawno mnie cofnąłeś?
Przy reaktorze?
No.
No bo widziałem, że ty tam jesteś, to po co mają być dwie osoby na jednym? Po co będę czas marnował?
A ja mam ważne informacje o killerze, bo to jest prawdopodobnie Oski, Adin, Milek albo Rexer. I ewentualnie Venqu.
Why me?
Czemu tak sądzisz?
Why?
Mam swoje powody i jakbym powiedział dlaczego, to bym zdradził swoją rolę.
Ja wiem tyle, że Beluga na pewno nie jest, bo skanował się.
Ja jestem pewien, że Beluga nie jest.
Ja mam propozycję skipa, bo
Beluga robił skana. Może mnie też potwierdzić.
Nie ma sensu rzucać informacji.
No powoli trzeba myśleć, ale dopiero, nie no, 4 ciała to już dużo nawet, ale jeszcze mamy czas. Dobra widzowie, na razie skip. No nie no, zabiłem kogoś, ale nie wiem kogo zabiłem. W tym, jak byłem w security, kogoś zabiliśmy. Prędzej nie mogłem, nie wiem dlaczego. No, ale spróbujemy za chwilę sobie kolejną osobę zaznaczyć jako Warlock właśnie. Nie no, Warlock to jest giga czadowa rola. Tu już wszystko fejkowałem, muszę do laba teraz po prostu sobie kulturalnie pobiec. Najgorsze jest to, że nie wiem od kogo mam tarczę i to jest XD. Totalnie nie wiem. Pyk, dobra, biegnę dalej. Muszę sobie za chwilę kogoś zaznaczyć. No tu nikogo nie ma. Naprawdę? Chodź. Co on zrobił? Dobra. Zabij, zabij, Milek! Milek, dobrze! Dobra, gasimy światła. Zarypiście! Oh my god! Oh my god, ale triple kill tam poszedł zarąbisty. Co jest? Po co on to zgłosił?
Gdzie?
Niedaleko laba.
Okej, Wówek z tego jest na pewno 100% hard clearem, bo byliśmy teraz w 2, we dwójkę.
tak, I Adin jeszcze tam był.
No trzeba... I trzeba kogoś wygłosować.
Ja też widziałam Wóweksa, też clean.
Ja nadal wiem, że to jakaś ciemna osoba zabiła.
Ja bym powiedział, że Venqu raczej nie jest tego killa, bo byłem z nim przy storage'u. Szliśmy światło naprawić.
Bavarian Ball. 3 złote.
To było na kamerach.
Siema Venqu, pozdrawiam i chodzi o to, że obok typa co zaznaczyłeś musi ktoś być, abyś go
No ja przez chwilę byłem Beluga.
Ktoś wie, ile mają ciała?
zabił.
Faktycznie.
Mi się wydaje, że to Milek i Venqu mogą się czyścić jako impostorzy.
Nie wiem. No to jest D, D, D.
Nie, ja nie mam żadnych podejrzanych.
Pytanie, ile mamy impostorów? Było 3 cały czas po tej rundzie? No to to jest nie za ciekawie. Teraz nie wiadomo co się stało, bo dużo, 3 ciała znaleźliście, nie? W sensie 3 trupy teraz były.
No ale dla pewności kogoś wywalić trzeba.
Turec tego nie zrobił akurat, Imo.
Dla mnie to jest Milek.
Milek.
Z reszty nie wiem nikogo.
Trzeba kogoś wygłosować w Venqu, bo...
Możesz mnie oczyścić, bo znam twoją rolę i ja mam tak jakby coś odnośnie twojej roli, nie wiem, jak możesz się domyślić.
A, no to No to ja oczyszczam cię.
No dobra.
A na jakiej podstawie? Tak okrężnie bardziej powiedz.
Na podstawie roli, tak jakby, że...
Dobra widzowie, już zagłosuję, jakby mieli tą rolę, że widzą potem moje głosy, to bez sensu, no trudno, i tak wszyscy na niego zagłosowali. Dziękuję bardzo, Krycha. Dobra, wszyscy na niego dali, no cóż.
To tylko on dał skipa. Dobra, widzowie. Czyli mamy jednego mniej Bounty Huntera, no trudno. Ale mimo wszystko mamy spore szanse, że nam się uda ugrać to. Z turetem. Dobra, światełka są zgaszone. Teraz by taki bomber się przydał, nie? Spokojnie, taski są na dobrym poziomie, także na spokojnie możemy to po prostu ugrać. Ej, double kill jest koniec czy nie? On się steleportował. On się zrobił niewidzialny. Pyk. Dobra, naprawmy to. Dobra. Electrical, zamykamy. Kurde. Dobra, tędy idziemy. Wbiegamy, wbiegamy tam. Okej, 16, 15, kamery świecą. 13, 12, 11, 10. Dobra, znaleźli ciało, o nie.
No to ciało w Electricalu.
Mhm.
Nadal czyszczę się z WWX-em.
Tak, ja wiem, że teraz wbiegasz do laba, ale skąd biegłem?
Skąd biegłam? Generalnie byłam najpierw w komsach i teraz prosto za dwa dolnym wejściem idę do laba. I elektryk był zamknięty jak coś.
Mhm. Dobra. Mamy dwóch impostorów, chyba że Neutro zabił.
Teraz ciało na kamerach zgaduję, że spadło, bo kamery świeciły i zgasły, tak?
No.
Tak, bo ja tam byłem i widziałem ciało, miałem tam iść i po drodze spotkałem dwa ciała.
Aha, bo widziałem właśnie, że kamery się świeciły jakieś 10 sekund, jak przebiegałem sobie.
Westina tego na pewno nie mogła zrobić.
No Westina nie, bo ja ją widziałem.
Adin mi się wydaje...
Tam chyba w O2, coś takiego.
No. Adin by raczej tego nie self-reportował, bo to na pewno nie był bait. Czyli zostaje mi Venqu i Turek.
Ja jestem w górnej dekontaminacji.
A ja jestem w ofisie na Vitalsach i wiem, ile to ciało ma sekund. One ma z 8-7 sekund te ciało.
Tylko
To jedno. A drugie leżało.
Nie, trzy były.
przypominam, że sam mówiłeś...
3? Co?
Jak
Przypominam, że jest...
Trzy, bo jedno spotkałem na kamerach i dwa były wele.
3? 2.
Aha.
Przypominam, że sam mówiłeś, Venqu, że jest że jest ninja, więc... No.
Tak.
Daję, że to ciało było w ofisie, a ja się spytam Wenka, gdzie on był, bo mi się...
Na Witalsach.
Bo on mówił, że był chyba w ofisie.
Nie,
On mówił, że jest ofisie, ale przez...
Na Witalsach mówię.
Podobno ciała są tego w lewo.
Ja ci mówię tak, widziałem na kamerach, bo wbiegałem przez lewego office'a, wbiegałem sobie do office'a, pobiegłem na Vitalsy, siedziałem na Vitalsach, widziałem kamery świeciły się. Potem kamery zgasły i biegłem sobie w kierunku kamer, bo myślałem, tam 100% będzie ciało, bo pewnie ta osoba z kamer jakby znikła w momencie, gdy ciało praktycznie padło. Także to jest dziwne. To jest dziwne i dlatego biegłem na kamery, bo myślałem, że tam będzie trup.
Mhm.
Dla mnie dwójka impostorów to Venqu i Turek.
Venqu, a nie walnąłeś czasem baita wtedy na początku jako ninja?
Nie.
Nie?
Nie. Bez sensu miałbym na jedno ciało od razu tego walić baita. No co ty?
Ale bait jest
Ale bait to jest
Dobra,
automatyczny.
self-report automatycznie.
czekajcie. Więc nie wiem, czy ktoś zauważył, jestem kameleonem. Ja sobie tam gdzieś sobie przeawczyłem trochę i Venqu nie mógł wtedy zrobić tego baita.
No to to jest turet, wychodzi na to.
Jak ja?
Ale on mówi, że jest kameleonem jakimś.
Czemu?
Byłem. Double kill jest koniec. Ej, no to ładnie. Oh my god. Dobra. Dobry double kill. Zgasimy światła za chwilę.
Teraj. 10 złotych. Cześć, co robi rola Warlock?
Dobra. Co robił rola Warlock? Zabija z nienacka. Za pomocą tego przycisku kurs, który jest na lewo. Chodź, Wuwex. Dobra, ja sobie poczekam tutaj. Na spokojnie. On mi dał tarczę. Dobra, mamy wygraną. No i kozak totalny. <laughs> Ładnie.